Cześć, witam cię serdecznie. Tu z mojej prawej strony Filip Wolan-Wolański.
Tak jest, siema.
Polowałem na ciebie w Warszawie, na media treningu nie udało się. Wczoraj na ważeniu latałem, biegałem, szukałem, uciekłeś mi. Dzisiaj cały dzień nie mogłem cię złapać, no i wreszcie jak... Tak, już cię mam i, że tak powiem, nie popuszczę ci. Walka, oglądałem calutką, wszystkie trzy rundy, no nie było łatwo. No jest kozak, strajkerski, stójkowy pojedynek. Oliveira postawił bardzo, bardzo mocne warunki.
Tak jest. No wszystko prawie powiedziałeś, a wytłumaczę, czemu mnie nie było. Z racji tego, że nie mieszkałem w hotelu, bo tutaj jestem z Krakowa, mieszkałem u siebie w domu, także nie było mnie w hotelu prawie cały czas. Praktycznie w ogóle, o inaczej, tak? Natomiast na ważeniu szybko, szybko, no bo też zmęczony, żeby odpocząć. W Warszawie nie wiem, czemu nam się nie udało <laughs> złapać. Natomiast jeżeli chodzi o walkę, no ciężki pojedynek, silny zawodnik, na każdy mój cios odpowiadał, więc ciężko nam się było rozwinąć, no ale się udało.
Powiedz mi, czy game plan na walkę był taki, żeby prowadzić ją jak najdłużej, jak najwięcej w stójce? Czy może raczej miał być taki spontan i po prostu jak warunki pozwolą, tak będzie? Bo tak naprawdę walki grapplerowej nie było prawie żadnej. Próbował tam Brazylijczyk jedno kopnięcie wsadzić, które przechwyciłeś, obaliłeś go na plecy, ale nawet nie szedłeś w parter. Chyba w tej stójce było tobie wygodnie.
Tak, no ja pierwszą rundę miałem zacząć spokojnie, bo wiedziałem, że on jest, ma zdrowie na trzy rundy, więc taką sobie rozpoznawczą miałem zrobić rundę. Wiadomo, jak się nadarzy okazja, to miałem to kończyć wcześniej, natomiast takiej nie było. Wiedziałem, że jest twardy, że umie przyjąć, więc nastawiałem się, że mogą być to trzy rundy.
Po tych trzech rundach powiem ci szczerze, że nie do końca byłem pewien wyniku. Obstawiałem albo remis, albo tam z decyzją jednak na ciebie. Był split decision. Było takie ujęcie już po tym, jak sędziowie ogłosili wynik, jak komentator powiedział, że walka jest twoja, że te ręce tak trochę uniosłeś, położyłeś się na głowie i miałem wrażenie, że trochę nie dowierzałeś, czy to było tylko zmęczenie?
Nie, nie, zmęczenie było. Ja czułem, że tą rundę, że tą walkę wygrywam, chociażby przez to, że gdzieś tam w tej stójce czułem się, że przeważam. Natomiast on próbował tych obaleń, ja się broniłem przed każdym, więc to też jest jakoś tam punktowane. Yy... No i co? No, czułem, że wygrywam, o tak. <laughs> Czułem, że wygrałem walkę. Może nie każdą rundę, bo tam jedną walka była może równa, ale dwie na pewno.
Dużo serca, dużo, dużo duszy, że tak powiem, dużo zdrowia zostawiłeś. Też nie chciałem cię zaczepiać i prosić o wywiad, jak wychodziłeś z oktagonu, bo rzeczywiście szedłeś nie dość, że do Łukasza, który przed chwilą walczył, niestety przegrał przez te kiepskie rozcięcie, ale byłeś też piekielnie zmęczony, biało-zielony i naprawdę ledwo łapałeś oddech.
Dostałem dwa takie ciosy na dół, yy, wróciło gdzieś tam mi się jedzenie, musiałem oddać, yy, no ale wszystko dobrze.
Cóż mogę powiedzieć, walka genialna, zrehabilitowałeś się, że tak powiem, w sumie po tej genialnej walce tak naprawdę z Wrzoskiem, gdzie pokazałeś, że jesteś czołowym, czołowym tak naprawdę Piórkowym u nas w kraju. Powiedz mi, jakieś plany na następną walkę, może jakiś przeciwnik, czy na razie relaks i odpoczynek i nic z tych rzeczy?
Na razie nie myślę w ogóle o walce. Praktycznie od, po, od, od końcówki sierpnia zapierniczałem do tej walki, więc teraz totalny reset, nie myślę w ogóle na razie nic.
A powiedz jeszcze kibicom i fanom twoim, którzy nie wiedzą, jak wygląda zakontraktowanie twoje, jeżeli chodzi o K S W?
Na dłużej.
Na dłużej. Ile walk?
Nie wiem, czy mogę na to o tym mówić, ale mam kontrakt na kilka walk, o tak.
Bardzo tobie dziękuję, bardzo, bardzo gratuluję i mam nadzieję, że te walki będą z walki na walki coraz lepsze.
Dziękuję bardzo.